A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, już po majówce. Po majówce i teraz ciężka praca. Co dziś robimy, moi drodzy? Magazynujemy energię. A taki dzisiaj dzień, taki troszeczkę bym powiedział deszczowy. Musimy to rozdrobnić, mówię. Ten bałagan trzeba tutaj zabrać stąd. Tu zacznie trawka, zacznie rosnąć, to trzeba będzie pokosić. O, jak to się mówi, stary zestaw, chociaż część osób powie, czego ja go tak męczę. Ten rębak tarczowy jest do 20, na 25 koni, tak?
Nie do końca. Minimalnie jest 25 koni.
No, minimalnie jest także
Tam jest zalecane 25, a 35, prawda?
no 35.
W tym przedziale.
Nie, część osób się zapyta, dlaczego t25. O, nie ma co brać 60 do takiego rębaka. W Ursusie trzeba po prostu jednemu siedzieć. No i po co, jak to się mówi, no marnować jednemu czas, żeby siedział sobie na tym siedzełku, albo nie wiem, trzeba było 100 kg położyć na tym siedzeniu, żeby czujnik nie wyłączył wałku. Także robimy to przy, jak to się mówi, t25, a t25 jak zdrowy. Zaraz otworzę maskę. No, zobaczcie, zobaczcie, jak wszędzie jest sucho. Jest wszystko dobrze. Już, jak to się mówi, choroba zażegnana. Nie ma co, trzeba go po prostu docierać. <laughs> Docierać. Tu się rusza, tam się rusza, ale jest dobrze, no. Powiem tak, nie będę do tych gałęzi używał nie wiadomo jakich ciągników, no. U mnie każdy ciągnik ma określoną pracę. Johnem to się ora i tam cięższe roboty. No tym tam bardziej się takie precyzyjne robi. No a tym o tak do rozdrabniania.
A ten cała reszta.
A ten całą resztę ogarnia. No takie brudne robotę robi. No nie powiem, głęboko zarkowanie to jest brudna robota, no. Ale daje radę, zobaczcie. Suchy silnik. Niedługo może coś tam się wymieni, coś tam, coś tam. Powiem tak, <laughs> naprawa została udana, no. Ja sam się zdziwiłem, no, że się naprawia spawarką.
Takie dziwne. <laughs> Jak ciągnik naprawia się spawarką?
Jaki ciągnik się naprawia spawarką?
No właśnie. To się podspawa, tam się zaspawa, tam się nagwintuje. I chodzi, moi drodzy, chodzi. No, jeden z najlepszych ciągników. Może nie wygląda jakieś rewelacyjne, nie ma jakichś upływowych kształtów, ale chodzi, no. Dzisiaj akcja gałęzie. No, <clears throat> także tych gałązek troszkę jest. Podejrzewam, że to będzie około 10 worów. Także co robimy? Rozcinamy takie większe. Takie większe to chyba nie puścimy na ten. Orzech jest najgorszy do rozdrabniania. Najgorszy, bo te gałęzie ma taki kurwa, taki dziad. No, orzech to jest dziad, no, do rozdrabniania. Także trzeba wybierać, trzeba ucinać, bo to nie wejdzie. Tu się nie jest elastyczny i to takie jest, no. Pomału wyciągać, rozcinać.
Też nie masz przesuwu hydraulicznego.
Oczywiście.
Takiej wciągarki.
Nie, nawet i przesuw hydrauliczny nie pomoże. Tu trzeba po prostu porozcinać. Inaczej się na przykład wciąga drzewka takie owocowe, typu wiśnia, śliwka. No co giętka, orzech jest taki twardy. Jak to się mówi, używam elektryka, no chociaż ja nie jestem takim zwolennikiem elektryków, ale powiem szczerze, leciutkie są, tak, ręce tak nie bolą, to zaraz trzeba było odpalać co chwilę.
No taki gałązek fajny.
Tak, jak to się mówi, mam tu piłę na podorędziu. Coś mi trzeba rozdrobnić, na przykład usiąść sobie. Nie muszę szarpać, nie muszę, jak to się mówi, marnować zdrowie. Podostrzyłem troszkę łańcuch, bo już był tępy. No i trzeba tak, jak to się mówi, tak sprowadzić tę gałąź do tego, żeby to weszło do tego ryja. No ja to tak nazwę, do tego ryja, żeby, do tej smoczej gęby, żeby to, przecież to nie wejdzie.
Smoczej gęby.
No zobaczcie, to jest tak troszkę zapiżone, że to nie wejdzie. Musowo jednak część uciąć z tej strony. Ja mówię, taka pilarka naprawdę jest, o, można taką długo, nawet minutę trzymać. Nie jest ciężka. Oczywiście akumulator, no fajna rzecz, no nie powiem.
Zdradzę ci coś. Będzie chciał jeszcze jedną pilarkę taką.
Jeszcze jedna pilarka będzie?
Będzie.
No.
Ale już jeszcze troszeczkę.
Będę dwuręki, tak? Będę dwuręki, no. Także ja mówię, do takiej gałęzi to jest pierwszorzędne, jak ktoś ma na przykład jakieś sady z tymi drzewkami owocowymi, co jakiś czas się likwiduje. Powiedzcie mi, co zrobić z tymi gałęziami, no? No zaproponujcie coś, co zrobić z tymi gałęziami? Co się kiedyś robiło? Wywoziło się do lasu. Nie ukrywam, wywoziło się do lasu. W tym lesie tak to wszystko gniło. Taka była hopa, później coś coraz mniejsza, mniejsza, mniejsza. Ale teraz wykorzystamy to, wykorzystamy do energii. W celu energetycznym, moi drodzy. To jest opał. To jest opał. To nie można wyrzucać do lasu. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ja może ten worek już ściągnę tutaj. O.
No pokaż, jak ta zrębka wygląda.
Czekaj, muszę... O. Patrz, jak to ładnie wygląda.
A to jest tak troszeczkę grube to jest i tak.
No troszeczkę grube, nie powiem, no.
Nie za mało masz obrotów tutaj? Na wałku?
Tam można coś by było ustawić.
Dużo osób radziło, żeby 1000 obrotów na minutę, żeby było.
Ale nie.
Tyle co w John Deere może ci dać.
1000 obrotów. Ja to ustawiam jakieś 1000.
Jak ty ustawiasz? To masz 540.
Jaki?
Ale mi chodzi na wałku.
1500? Nie ma. Tu jest jeden obrót, chyba 500, 540 jest obrotów.
Ale mi chodzi, żeby było 1000. A w John Deere masz dwa obroty na wałku. Masz 1000 i masz 540.
No tak czy nie?
No niby tak, ale powiem tak, czy sens jest taki...
I wtedy byłaby ta srębka mniejsza.
Ale dobra, czy sens jest takiego mielenia, takiego zmielenia całkowitego?
No do podajnika wtedy by ci poszło.
Nie wiem, ja myślę to wykorzystać w suszarni.
Czy co, chcesz z wzorkiem sadzić?
Na przykład wędzenie, patrzcie, nie, orzech się nie daje wędzenia, ale mam też inne smaki. Już wędzarnia prawie tego, może jeszcze dzisiaj nawet zaczniemy, zobaczymy, podciągniemy betoniarkę na koniec, zobaczymy. Moi drodzy, troszkę nam się opóźniło, jak to się mówi. No, mieliśmy to robić troszkę wcześniej, ale maj przyszedł, majówki były.
Maj przyszedł.
Słuchajcie, nie byłem wydolny. Pracować ciężko było.
Tak szybko wróciłeś do formy. Dziś 4 maja.
No, także to nie ma co, to nie ma co tak, wiecie, był reset. <laughs> No trzeba się od czasu do czasu zresetować, no.
Tak, wielki.
Wypijesz dużo i będziesz nieszczęśliwy. <laughs>
To wchodzi ten kotek wam do tego kurczę ekranu, czy nie?
No, fajnie jest, nie powiem tak, naprawdę zadowolony jestem, zadowolony, naprawdę. No nie byłoby coś z tym zrobić, no.
Ty wiesz, ile teraz ten rębak kosztuje?
No na pewno droższy jest, myśmy go kupili jeszcze w takiej atrakcyjnej cenie, jeszcze ta stal nie była taka droga, no nie ma co się ukrywać, no stal coraz droższa.
Zgaduj.
Oddzieli się te grubasy od tych cieniasów i no porządek trzeba być. O, grill, patrzcie, jeszcze gorący. <laughs> Jeszcze gorący grill, no. Ale Krzysiek jeszcze jeden zrobi, jeszcze jeden ceglasty zrobi. Dobra, także ja tu jeszcze działam, odpalamy. Sama ekologia. No i ktoś mi niech ktoś zarzuci, że ja nie jestem ekologiczny. Zobaczcie, nie wytwarzam śladu węglowego. No tu troszkę wytwarzam, ale nie dużo. Jakbym tu zaczepił 60, to by było, to by było, no. Także o, i tu magazyn energii. Jeden z najlepszych magazynów energii. I naprawdę to jest OZE, to jest odnawialne źródło energii. To nie jest jakieś tam, to nie jest jakieś pompy ciepła, no.
To nie to, co wasze pompy ciepła.
To jest OZE. To jest prawdziwe OZE. Pompa ciepła jest nieemisyjna, ale nie jest OZE. Zaczynamy być bardziej ekonomiczni, wykorzystujemy wszystko, co się da, no. W najbliższym czasie, jak zakupimy niedługo piec, będziemy myśleć nad piecem. Zakupimy coś jeszcze, moi drodzy. No, także większe gałęzie, rachu ciachu. No, takie większe to się...
40 tysięcy subskrybentów uzyskaliśmy.
No, to fajnie, cieszy mnie to, że po prostu ludzie nas oglądają, no. Jak to, trzeba będzie wziąć udział w tym? Stary, ale durny? Stary, ale głupi, tak?
Pytanie.
No, coś tam nagramy. Weźmiemy udział w konkursie. Także zachęcam do udziału w konkursie Jacka Mocnego Stary, ale głupi. Nie, stary albo wariat. No, stary, ale wariat, tak? Także bierzcie udział, zobaczymy, no. A nie wiem, kto to będzie wybierał? Jakiś jury?
Pewnie tak. Jarek Ogarek.
Czy to będą widzowie wybierać najlepszy? Nie wiem.
Fajny komentarz był tam.
Jaki?
Że wzięli Jarka Ogarka do promocji, bo jakby wziął udział, to by wszystkie nagrody wygrał.
A skąd wie, że nie weźmie udział?
No bo jest jakby twarzą tego.
Aha, czyli on nie będzie brał udziału?
No tak mi się wydaje.
Dobra, bierzemy się za robotę.
Ciachaj, ciachaj.
Ostatnie dwa wory wielkie. Nie wiem, może się przyrzucić. Ciężko zawiązać. No jeszcze ten. Jak tutaj już widać, kupy nie ma. Zostało jakieś takie wiaderko takich trynków. No, to się wyrzuci na kompostownik. 2, 4, 6, 8, 9 woreczków. Da się, da się. Kurczę, odpowiednim sprzętem wszystko się da. Zaraz to pozbieramy. Powiem, panie redaktorze, nie ma worków więcej. Trzeba zamówić worki.
Wszystkie się skończyły?
O.
To się kupi, nie są drogie.
Trzeba zamówić worki, bo tam jeszcze tam koło paneli będziemy mieli. O, tam z 15 worków będzie.
O. No to.
Zostały jeszcze ze dwa. Zapchało nam się raz, kurczę. Ale z tego względu, że paliwa zabrakło. Zaczęło z obrotów schodzić. I coś tam, coś tam, ja to tam jeszcze dodawałem gałęzi. I bym powiedział, zadławił się. Bo jakby się z obrotów nie zszedł, to by poszło. No to nie są takie, nie wiadomo, jakieś grube gałęzie. No. Fajnie słychać, co? Nie słychać tego, jest ten komfort słuchowy. Tym mi się podoba, że nie ma tego den, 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 din, din, din. Jednym akumulatorem porozdrabniałem te gałęzie. Nie wiem, może słaby, no nie powiem, że jest idealny. Ale takiego do gałęzi. Cichutko, patrzcie. <laughs> Kurde, ja z nią pójdę po choinkę, ja z nią pójdę po choinkę. No, zobaczymy, czy cieknie. Zobaczcie, moi drodzy. Suchutki, suchutki. A już myślałem, że odchodzi. Myślałem, że już odszedł. Przez chwilę. <laughs> Jeszcze nie, jeszcze dam radę. Jeszcze go troszkę wykorzystamy. Cięte teraz na taczkę, czy wywieźć to. O. I skończone, i skończone, moi drodzy. Z porządnym sprzętem, z zabawką i skończone. Ja idę zasuwać tam, poukładać to. Także, moi drodzy, w tym odcinku kończę i do następnego.